Cześć, z tej strony Karol Bocian i dzisiaj opowieść o stylach, czyli o tym, jak mają wyglądać różne elementy w naszej aplikacji. Style to jest podstawa tego, żebyśmy mieli spójność wyglądu w naszej aplikacji, żeby różne elementy wyglądały tak samo oraz żeby nam łatwo się to później edytowało i utrzymywało. Dlaczego? Już sobie zobaczmy na przykładzie. Weźmy sobie taki przycisk, ustawiamy sobie nasz przycisk, tutaj drugi i jeszcze trzeci. I zakładamy sobie, wpadamy na pomysł, że chcemy, żeby takie przyciski wyglądały inaczej, więc zmieniamy ich kolor w tym właśnie miejscu, na przykład tu. Zmieniamy sobie na kolor taki, więc w pierwszym przycisku zmieniliśmy, w drugim przycisku zmieniliśmy i w trzecim przycisku zmieniliśmy. Zobaczcie, mieliśmy już trzy kliknięcia, żeby zmienić kolor. Ale teraz jednak wysłaliśmy to do testera i on stwierdził, że ten kolor jest zbyt jasny. A takich przycisków w czasie tworzenia naszej aplikacji zrobiliśmy już bardzo dużo. I teraz musimy przejść przez wszystkie, na przykład 50 przycisków i zmienić im z powrotem kolor. Dlaczego? Bo tutaj mamy napisane, że nadpisaliśmy sobie styl i on już jest tutaj, dziedziczymy po tym stylu, a dokładniej wykorzystujemy go w jakiś sposób, albo dokładniej wykorzystaliśmy na początku, od niego pochodzą różne ustawienia, ale on już jest nadpisany, on już jest zmieniony. Więc teraz musimy przejść przez znowu wszystkie te przyciski i zmienić sobie kolor na taki, jaki chcemy, na przykład na czerwony. Więc znowu musimy sobie tutaj lecieć i wszędzie zmieniać te nasze przyciski. A jak moglibyśmy to zrobić lepiej? A w taki sposób, że nie nadpisujemy stylu, tylko bierzemy sobie dany styl, tu, tu i tu. Więc wszędzie mam taki sam styl. Wchodzimy sobie w edycję stylu i zmieniamy tutaj wygląd naszego przycisku. Na przykład mówimy, no żeby one były czerwone. Więc teraz jak zrobimy sobie wygląd naszej aplikacji, zobaczcie, mamy wszystkie czerwone przyciski. Wraca nam to znowu z testów i nasz tester na przykład mówi, że lepiej byłoby, jakby tu była większa czcionka. Więc wchodzimy sobie znowu w styl, zmieniamy i wszystkie nasze przyciski mają większą czcionkę. I tym sposobem pracujemy sobie ze stylami. Style po prostu określają wygląd naszych różnych kontrolek, różnych naszych elementów. I znowu, jak chcemy, żebyśmy mieli jakiś inny styl naszego elementu, a takiego stylu w tej naszej liście rozwijanej tutaj nie znaleźliśmy, nie mamy fajnego. Na przykład weźmy sobie tekst, który jest w stylu body 16, ale my byśmy chcieli, żeby taki tekst był na pełną szerokość strony, ale był wyśrodkowany, żeby tu był na środku. Jakbyśmy zrobili sobie fit width to content i ustawili to na środku, to przy dłuższych tekstach nie zawsze to będzie ładnie wyglądało. Lepiej jest zrobić to z rozwiązaniem takim, że bierzemy to na taką szerokość strony, na jaką chcemy, żeby to było. Na przykład na pełną szerokość, albo na 1200 pikseli, albo na 800, obojętnie, ale ustawiamy sobie, żeby one były wycentrowane. Więc robimy sobie detach style, ustawiamy sobie wyśrodkuj mi i robimy sobie na podstawie tego podobny styl. To było body 16, więc nazywam sobie body 16 i dodajemy center.
Wycentrowane. I mamy sobie wycentrowany nasz tekst. Jak go chcemy teraz sobie zmienić, troszeczkę jeszcze podrasować, poprawić, robimy sobie Edit Style, wchodzimy sobie tutaj w style i edytujemy sobie nasze style. Na przykład chcemy, żeby był jeszcze bold, więc dopisujemy sobie w tej naszej nazwie, dwa razy szybko tutaj klikając, bold, po to, żeby było jasne, co tutaj jest, co tu się zmieniło i mamy nasz tekst, który jest bold, ale nie chcemy, żeby był kursywą. I tym sposobem podmienimy sobie wszystkie ładnie teksty za pomocą stylów. Style mają jeszcze taką zakładkę jak zmienne, bo oprócz tego, że tutaj wszystkie nasze kontrolki możemy sobie tak ustylować i zawsze używajmy tylko stylów, jeżeli zmieniamy wygląd, możemy tu jeszcze zmienić sobie layouty różnych tych elementów. Każdy z elementów ma troszeczkę inny zbiór tych różnych property, innych ustawień, więc w zależności co sobie edytujemy, będą tu różne ustawienia. Mamy też na przykład layout, mówiąc jak daleko ma się na przykład zawartość naszego tekstu odsunąć od jego granicy, czyli ten tekst de facto, te literki, jak daleko mają być od granicy. Bardziej to jest widać na przykład w przyciskach, więc przejdźmy sobie do jakiegoś przycisku. Tutaj jak zmienimy sobie nasz padding, na przykład na 15, 15, 15, 15, to widzimy tutaj, że te wszystkie elementy są w inny sposób już odsunięte oraz mamy też możliwość ustawienia jakiejś innej gap, czyli jak daleko ta nasza kontrolka tutaj jest odsunięta od naszego tekstu. I możemy też tutaj ustawić sobie takie ogólne warunki związane z ogólnie jakąś kontrolką. Na przykład, jeżeli szerokość strony width jest szerokość strony, czy mi się uda, add another condition jest, jeżeli nasza szerokość strony current page width jest mniejsza na przykład niż tablet, niż szerokość tableta, jakiegoś oczywiście takiego zakładającego, że ma 992 piksele, to wtedy możemy zmienić sobie na przykład top padding z 15 na 0, bo po prostu mamy mniej miejsca na takim wąskim ekranie. I to będzie teraz działało na wszystkich naszych przyciskach, które wykorzystują właśnie ten styl Filled Dark Destructive, więc warto sobie tutaj korzystać, ale w takich elementach nie jesteśmy w stanie ustawić sobie takich ogólnych sytuacji, na przykład, że nasz użytkownik ma 15 orderów, albo że ordery są tylko z obecnego dnia. Nie jesteśmy w stanie tutaj pójść do naszej bazy i dodawać takich bardzo precyzyjnych, specyficznych ustawień warunków. Mamy tutaj jeszcze kolejną rzecz, mianowicie zmienne. Możemy tutaj sobie ustawić, jaki jest czcionka główna naszej aplikacji, więc tym sposobem, jak tutaj sobie to podmienię, to wszystkie nasze elementy, które do tej pory wyświetlały tamtą czcionkę Inter, wyświetlają inną. Zobaczcie sobie, mamy Inter Tight. Jak zmienię sobie tutaj na na przykład Italiana, wracam do naszego przycisku i już mój przycisk ma Italiana, więc jeżeli wszędzie w stylach naszych elementów używałem właśnie takich predefiniowanych zmiennych, że nie wybrałem tu sobie czcionki jakiejś innej, tylko wybrałem sobie AppFont, to wtedy dzięki temu wszędzie mogę sobie to zmienić i wykorzystywać bardzo łatwo. Mogę sobie takich czcionek w naszej aplikacji dodać kilka takich właśnie jako zmiennych, po to, żeby w innych miejscach używać zmiennych. Tak samo jest z kolorami. Mamy tutaj kilka podstawowych kolorów do takich podstawowych rzeczy w naszej aplikacji, jak główny kolor, kolor kontrastowy, kolor do tekstu i tak dalej. I niżej mamy jeszcze masę innych kolorów. To jest taka paleta kolorów, można powiedzieć, i każdy z nich możemy podmienić. Jeżeli mamy sobie na przykład przycisk w kolorze primary, może nie dark, weźmy sobie, o, niech będzie dark. Tutaj jest taki kolor niebieski. Możemy go łatwo podmienić, mianowicie wchodzimy sobie znowu w te nasze style i zmieniamy sobie primary color na taki, który pasuje do naszej palety, o na przykład taki, i dzięki temu wszystkie nasze elementy, które używały tego primary koloru, będą tak wyglądały. Więc nie tylko nasz przycisk się podmieni, ale też podmienią się teksty, które używały primary koloru, czy checkboxy, czy wszystkie inne kontrolki, które sobie tu wykorzystywaliśmy. Więc podsumowując już całą tę lekcję, style są podstawą tego, żebyśmy mieli łatwość utrzymania wyglądu naszej aplikacji, żeby było to spójne i żeby utrzymanie takiej aplikacji było tanie i dzięki temu łatwo nam jest sobie podmieniać wszędzie nasze elementy, tak żeby wszystkie wyglądały tak samo. I też druga rzecz, nagle sprawiamy, używając właśnie takich zmiennych, że nasze kontrolki wyglądają tak samo. I jak mamy sobie jakiś kolor, to wiemy, że mamy jakąś ograniczoną paletę naszych kolorów, a nie, że za każdym razem szukamy sobie jakiegoś nowego koloru na jakąś daną sytuację, tylko bierzemy na przykład do warningów zawsze ten sam kolor czerwony, a do sukcesów zawsze ten sam kolor zielony.
I to już wszystko, co dla Ciebie dzisiaj przygotowałem. Dziękuję za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!
Chcesz budować aplikację webową? Skorzystaj z platformy No Code, gdzie bez programowania w Bubble.io bardzo szybko stworzysz sobie aplikację webową. Będziesz mógł ją wrzucić też w App Store albo w Google Play. Ja jestem Karol Bocian, od lat programuję oraz tworzę oprogramowanie, a Tobie oferuję kilka rzeczy. Konsultacje z Bubble.io, abyś tworzył jeszcze lepsze aplikacje, kursy, w których nauczysz się, jak tworzyć aplikacje w Bubble.io od podstaw. Możesz też zamówić po prostu aplikację u mnie, a ja ją dla Ciebie zrobię. I na sam koniec perełka, możesz po prostu zostać moim wspólnikiem. Ja będę robił aplikację, a Ty będziesz robił biznes z tym właśnie związany. I koniecznie zapisz się na mój newsletter, aby dowiedzieć się o najnowszych rzeczach w Bubble.io oraz w moim małym świecie. Jeżeli jesteś zainteresowany, pisz śmiało na mój e-mail, znajdziesz go w opisie tego filmu. Hej!